To jest taka atmosfera przyjaźni, miłości, uśmiechu, serdeczności.
Szanowni Państwo, na początek rzeczywiście olbrzymie podziękowanie dla tych wszystkich, którzy się zaangażowali, przygotowali to piękne święto dyni. Widać wystrojoną i wioskę, widać wystroje, wystrojony teren tutaj wokół nas. Tak mi się przypomniało kiedyś w Krakowie, idąc Floriańską, to takie parasolki wisiały, więc i fragment Krakowa mamy w Wierzbnej. E, czyli jest to wszystko. Otwieramy tę siódmą edycję.
Święta dyni!
Ma różne odmiany, kolory, wielkości, smaki, ale najczęściej kojarzymy ją z wielkim pomarańczowym owocem. Dynia była główną bohaterką siódmego święta dyni w Wierzbnej. Organizatorzy, Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, gmina Żarów, radna Zuzanna Urbanik, sołtys Wierzbnej Mariusz Bryła, O S P Wierzbna i K G W Wierzbna przygotowali dla wszystkich mnóstwo atrakcji.
Bawimy się fajnie od, odkąd powstała ta impreza. Jest to siódma edycja tak naprawdę z tych nowych edycji, a wcześniejsze, no nie wiem, czy wy pamiętacie jeszcze, jak pan Nowosad z nami tutaj przebywał, jeszcze z nami był. Pierwsze spotkania właśnie Święta Dyni odbywały się na jego terenie, w jego pięknym ogrodzie. To były dwie edycje, no a później postanowiliśmy przenieść tą edycję tutaj na naszą tak zwaną skałkę, piękne i urocze miejsce, które już tutaj pozostanie. Były propozycje, żeby to gdzieś przenieść w inne miejsce, bo tu jest mało miejsca, większe miejsce. Ja myślę, że chyba takiej potrzeby nie będzie.
Dzisiaj Wierzbna wygląda jak milion dolarów. Jest pięknie, jest kolorowo, jest smacznie. E, gościmy Was w naszych naprawdę skromnych progach, ale mamy nadzieję, że czujecie się tutaj jak wyjątkowi goście, więc przybywajcie, spędźcie z nami naprawdę sympatyczne październikowe popołudnie.
Organizacja takiego przedsięwzięcia pewnie wymagała dużego wysiłku. Kto wam pomagał przygotowywać to święto, to wydarzenie?
Zawsze nieustająco jest Gminne Centrum Kultury, zawsze nieustająco jest Ania, zawsze nieustająco jest Rada Sołecka, zawsze jest O S P, zawsze jest nasze koło gospodyń cudowne, jest nasz sołtys. Yy, za każdym razem są wszyscy i za każdym razem włącza się w to też mieszkańcy.
Podczas święta dyni mogliśmy kosztować dyniowych przysmaków, a czas umilał nam zespół Grupa na swoim.
Długo czekałem i liczyłem kolejne dni.
O podniebienia uczestników zadbały panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Wierzbnej oraz Dyniowy Zakątek. Na naszych najmłodszych czekała dyniowa fotościanka, ekologiczne zabawy z firmą Eneris oraz kreatywne warsztaty z Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie. Miłośnicy historii mogli usłyszeć historyczne ciekawostki podczas wycieczki z Żarowską Izbą Historyczną, oczywiście pod opieką Bogdana Muchy. Tłumy ustawiały się przy stoisku Elektrolux Żarów, K G W Wierzbna, O S P Wierzbna i Smart Work. Każdy znalazł tutaj coś dla siebie.
Bawimy się od lat świetnie tutaj na tej imprezie e, i przygotowywaliśmy się dobrych kilka dni. To widać po tym stoisku, bo tak naprawdę dużo piekliśmy i dużo e, szykowaliśmy tutaj się.
Fajnie, że to święto jest co roku. Generalnie będzie dzisiaj jak co roku ważenie. Zobaczymy, która dynia wygra. Pewnie dzieci też będą brały w tym, w tym udział. No Życzę też świetnej zabawy.
Tradycyjnie bardzo dobra czekolada, kawa, mamy fajne wypieki z dyni, czyli mamy chlebek dyniowy, bułeczki, babeczki, mamy słodycze dla dzieci, przygotowaliśmy również fajne upominki, także naprawdę staramy się jak możemy.
Kto pomagał przygotowywać to stoisko?
Wszyscy, nasza grupa E B, mamy taką fajną grupę w Elektroluksie, którą razem działamy i wszystko robimy razem.
W konkursie na najlepsze przetwory pierwsze miejsce zajęła Aleksandra Żółkiewska-Czuba. Najciekawsze dyniowe przebranie wśród dzieci przygotowała Nikola Czuba. W kategorii dorosłych pierwsze miejsce zajęła Ewa Dusza. Punktem kulminacyjnym był konkurs na najcięższą dynię. W tym roku ważyła ona sto jedenaście kilogramów, a wyhodował ją Łukasz Żółkiewski ze Śmiałowic. Nagrody laureatom wręczali burmistrz Leszek Michalak, zastępca burmistrza Przemysław Sikora, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Izabela Katarzyna Mrzygłocka, senator Rzeczypospolitej Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, wicemarszałek województwa dolnośląskiego Grzegorz Macko, radna Zuzanna Urbanik oraz Anna Suchodolska z Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.